Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. Witamy Was dzisiaj na premierze zdrapki pięćset tysięcy w banku, a w zasadzie jej czwartej odsłonie, czyli wznowieniu. Chcielibyśmy jednak przypomnieć również o konkursie, który cały czas jeszcze na Tipply trwa. Link do, do tego będzie oczywiście w opisie. Jeszcze czas jest tylko praktycznie do jutra, do północy, bo w sobotę na około godzinę szesnastą planujemy premierkę tego losowania i zobaczymy.
Tak. Tak, będziemy losować w sobotę, także zapraszamy Was na, na ten odcinek. Tak, oczywiście będziemy nagrywali. No i co? No, piszcie w komentarzu, czy pasuje właśnie Wam na godzinę szesnastą,
Mhm.
bo, bo, no bo nie mam co czekać, tak, do soboty, także w sobotę losujemy. Także co jeszcze, Mario, dodasz odnośnie tego?
To, że zaczynamy premierę.
Ale może podziękujemy już tym, co wpłacili.
Tak, dziękujemy bardzo tym, którzy już uczestniczą.
No, za wpłatę. Tak.
Jeżeli ktoś jeszcze będzie zainteresowany, to zapraszamy.
Bardzo dziękujemy. Naprawdę fajne wsparcie będzie na zdrapeczki. Cieszymy się bardzo. A prezencik, czyli konkurs rozstrzygnięty będzie w sobotę. Także życzę wszystkim szczęścia.
I zapraszamy do oglądania.
<laughs> Zapraszamy do oglądania. No i piszcie w komentarzu, czy pasuje Wam sobota o godzina szesnasta. Teraz bierzemy się za draping.
Tak, ponieważ ostatnie premiery no nie wychodziły najszczęśliwiej, dzisiaj postanowiliśmy wziąć sobie tylko po jednej zdrapeczce, żeby zaznaczyć, jak to mówią.
Po jednej. No, żeby premiera była.
Tak.
Nie ma co szaleć, bo jak ma wygrać, to nawet wygra w jednej, tak? Jak kupi dziesięć, to może też w ogóle nie być, nie?
Dokładnie.
Także taka próba.
Dokładnie.
<laughs> Próba musi być, czyli premiera musi być.
Jasne. I co musi... Tak, i co musimy szukać?
<laughs>
Szukamy sobie takiego stosiku złota i wtedy to będzie przypisana kwota.
No i bank chyba.
Bank podwaja.
Mhm. Tak, no i
Tu mamy oczywiście tabelę wygranych.
nawet ładna tabelka.
Od dziesięć praktycznie do pięciuset tysięcy. Całkiem przyjemne przedziały, tylko żeby dotrafić.
Mm.
To co, zaczynamy?
Właśnie. Jak nie trafimy, to nie będziemy płakać, nie?
No.
I tak nam wspomogli, już nam fajnie. <clears throat> Także kto zaczyna? Może ty masz jedynkę, a ja mam dwudziestkę.
Tak. Dobra.
Czyli daję tobie teraz drapanko, proszę.
Dobra, troszeczkę
Trzymam za ciebie kciuki, Mario. Dawaj czadu.
lekko to tutaj zbliżymy. O. I zobaczymy, czego szukamy.
Mhm.
I szukamy tak, trójeczki,
Dobrze się drapie?
trzydziestki, bardzo ładnie się drapie, przyjemna ta warstwa.
Aha. No to dobrze.
jedenaście, dwadzieścia trzy
I cztery.
i cztery. A mamy, co mamy? Mamy trzydzieści dziewięć, to nie. szesnaście nie.
dwadzieścia pięć również nie. pięć też nie, to jakiś obok. dwadzieścia sześć też nie. I drugi rządek. I szukamy. Co my mamy?
No, trzymam za ciebie kciuki.
czternaście. sześć również nie.
Wygraj, Mario, wygraj, Mario.
dziewięć. trzydzieści siedem. czterdzieści. No drugi rządek też nic się nie popisał.
I będzie ba- i będzie bank zaraz. Będzie bank?
dwadzieścia osiem. No zobaczymy, czy cokolwiek będzie.
<laughs> Tak.
trzydzieści pięć.
Będzie, będzie napad na bank.
dwadzieścia siedem.
<laughs>
Chyba tak. dwadzieścia cztery to obok. No coś za dużo oboków, także trzynaście, także podejrzewam, że niestety, ale może zdrapka okazać się pusta.
trzynaście.
dwadzieścia jeden.
No to się będziemy cieszyli, że nie kupiliśmy więcej, jakby miało być te dwie przegrane.
No, dwadzieścia dwa, dokładnie.
<laughs> No.
I trzydzieści trzy to nic nie ma. I ostatnia szansa.
piętnaście.
I piętnaście. No i niestety zdrapeczka okazała się pusta. Zaraz zobaczymy jeszcze sobie potwierdzenie, ale tak, O R.
Tak, R. R O. No.
No niestety.
No, brokat chowaj. Chowaj, chowaj brokat. Teraz ja. Nie, na co to mi tu da? Mam dobrze? Mam dobrze chyba, nie?
Dobrze. Mhm, tak.
Dobra. I teraz szukamy wygrywających liczb. dwadzieścia osiem, sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery i jeden. <laughs> Twój numerek z zdrapki.
Hmm. No, no.
I szukamy. dwadzieścia dziewięć obok już widzisz.
To już się zaczynają.
dwadzieścia dwa,
Co dalej?
trzydzieści dwa, <laughs> dwanaście.
Ajajaj.
Gdzie ten bank?
O coś, o coś będzie.
Sześć! <laughs> Ja nie mogę, ja mam!
Coś będzie. No, coś będzie, fajnie.
O ja, no to dycha jest, no to super. No widzisz, wystarczy jed-, jedną zdrapkę dorwać dobrą i zwrocik jest, nie?
Mhm.
Już przestałam mówić. <laughs> pięć, dziewięć z wrażenia.
Jedziemy dalej.
dwadzieścia siedem, więc to nie będzie. jedenaście, trzydzieści sześć, osiem. Zwrocik jest, hurra, piętnaście. Także się cieszę. trzydzieści trzy, czternaście, dwa, e, trzydzieści dziewięć i ostatni rządek, szesnaście, trzydzieści osiem, siedem, kurczę te oboczki, nie?
Mhm. No.
Dwa i ostatnia osiemnastka.
No, kolejny oboczek. No, czyli tylko jedna masz, tak?
To co się kryje, Mario?
Pewnie dyszka. Pod szóstką.
Nie. A co ja tu wygrałam? A sześć, <laughs> dobra. Dyszka.
Dyszka.
Jest dycha, nie ma to tamto. <laughs> Ale super.
Połowa jest. Przynajmniej nie tu, tutaj to pewnie na dole będziesz miała.
Gdzie to tu mamy? Aha. Tak, jest D, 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 D musi być, tak?
Mhm. No, widocznie tak. <laughs> Jeszcze nie znam tych kontrolnych.
Ale się ty. No to czyli dycha wpadła. No to nie jest źle, widzisz, Mario?
Mhm.
Wystarczy po jednej zdrapce czasami, jak są takie te droższe. Aż palec brudny. No to super. Także wydane dwadzieścia, dziesięć zwrotki.
Tak, u mnie pusto.
No szkoda, szkoda. Ale jak to się mówi,
Coś jest.
coś mamy. Także jest dobrze, jest dobrze, że nie jest zerem, nie?
Mhm.
Także premierka dla nas udana. Po prostu.
Oczywiście.
Bo jest wygrana, to jest udana.
Dokładnie tak.
<laughs> Dobrze, to dziękujemy Wam za oglądanko, kochani.
Zostawcie łapki, komentarze.
Zostawcie łapeczki, tak, komentarze. No i zapraszamy w sobotę na rozstrzygnięcie konkursu.
Losowanie.
Będzie losowanie, kto wygra prezencik i kto właśnie z tych wpłacających na Tipply. Także dziękujemy. Piszcie w komentarzu, że tak chcecie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pozdrawiamy Was.
Pozdrawiamy. Pa.
Pa!